Dziękuję za pięćdziesiąt subów ogólnie. Macie do nie no, żartuję, dobijemy dziesięć łapek w górę, zostawcie suba. No i co? Zaczynamy po prostu. Mówię, to jest specjal na pięćdziesiąt subów, więc żeby nie było, ktoś chciał, żebym to zbudował, to stwierdziłem, że to zbuduję na pięćdziesiąt subów. Gotowi? SpongeBob. Ale powiecie, że ja tylko tyle zbudowałem? To nie, nie tylko tyle zbudowałem. Zbudowałem jeszcze środek. No niby się wydaje, że to mało i się zastanawiacie pewnie, po co to jest, dlaczego się tam świeci i się tam zejść nie da. Z jednego jedynego powodu. Tam się da kliknąć. I to za, teraz się powinno dokładnie... Lawa powinna spłynąć. I teraz skakujemy tutaj. Yy, jakby co, to te łóżka, nie pytajcie się, co się stało. Mój tekstur pack niezbyt przez ostatni czas nie chce ze mną współpracować, więc no. Tutaj jest ta winda. Tutaj jest enchanting. Tutaj jest ta. Mm, tutaj są skrzynki. Ten łuk też jest zrobiony na tekstur packu, tylko że coś się stało z tekstur packiem i niezbyt chce działać. Widać. Tutaj jest farma. I to jest tyle. Z tym się bawiłem dwa dni. Bo mniej więcej jedna jedyna jest jedna rzecz, która mi zajmowała dużo czasu. Jest to mechanizm drzwi o tych. Jego, ich nie umiałem zrobić.